Jesteśmy. Raz, dwa, trzy, zaczynamy. Siemaneczko. Szakal z tej strony, witam Was na moim kanale. Dzisiaj małe info na temat roszczeń. Wczoraj wieczorem wrzuciłem trzy materiały z Bordera i gdzieś tu w międzyczasie jakaś muzykę było słychać. Rano dzisiaj wstaję, patrzę, mam roszczenia. No to napisałem to co zwykle, a piszę zwykle tak. Oczywiście nigdy nie zgadzam się na to, żeby strony trzecie się mi tutaj wkładały między <laughs> wódkę a zakąskę w cudzysłowie, czy między młot a kowadło, metaforycznie. I piszę, gdzie tam jest taka, przed, jedna z przedostatnich chyba opcji, tam kropeczkami wybieram, że mój sposób prezentacji jest zgodny z zasadami promocji i tak dalej. I w opisie dodatkowym dopisuję, że po pierwsze nie mam zarabiania na kanale, więc nie wiem, po co są te roszczenia. Po drugie, że mój sposób prezentacji gry jest całościowy, całkowity. Ja prezentuję grę od strony wizualnej <coughs> i od strony, od strony audiowizualnej, może tak. Czyli i z podkładem dźwiękowym, czyli jakąś muzyką, i z dźwiękami z gry, jak i z obrazem. I tyle. I tu ciekawostka. dziewiętnasty był wczoraj. Zobaczcie, jaki dzisiaj dostałem dwudziestego. Jaką odpowiedź? Dobra wiadomość. Twoja skarga nie została rozpatrzona w ciągu trzydziestu dni, dlatego roszczenia dotyczące praw autorskich względem Twojego filmu w YouTube zostało wycofane przez użytkownika Defy Media. To by było na tyle. Życzę szczęścia. U mnie jest na ogół przy każdym roszczeniu, które się pojawia, a mam je jakoś tam raz na miesiąc, może mi się coś pojawi. Zawsze piszę taką samą wiadomość, taką samą odpowiedź, podpisuję się pod tym i leci. Jeśli masz podobną sytuację do mojej, czyli nie zarabiasz na filmach, a chcesz prezentować grę w pełni jej okazałości, to możesz skorzystać z tego sposobu. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, Szakal.